Witam Was w dzisiejszej aktualizacji na kanale CryptoKlein. Moi drodzy, jak sami widzicie, Bitcoin w tym momencie osiągnął magiczny pułap pięćdziesiąt tysięcy pięćset dolarów. Pytanie dlaczego? Jest na to jedna prosta odpowiedź. Opowiem Wam o tym w dzisiejszym materiale. Zrobimy sobie dzisiaj giveaway kolejnej osoby, która w poprzednim materiale wygrała U S D T. Porozmawiamy sobie również o nadchodzącej nowej konkurencji tradingowej, która będzie miała miejsce na Bybicie i o kilku innych rzeczach, takich jak między innymi aktualne strefy likwidacji. Także zostańcie do samego końca. Pamiętajcie, by zostawić lajka, komentarz, suba, czy powiadomienia, aby być na bieżąco z materiałami. A tymczasem zaczniemy sobie od wykresu, ponieważ patrząc na aktualny ruch, ponieważ jak dobrze wiecie, ostatnio pokazywałem potencjalny poziom odreagowania, od którego moglibyśmy doszukiwać się potencjalnych pozycji long, został on tak naprawdę skreślony, ponieważ Bitcoin wystrzelił w kosmos jeszcze i jeszcze wyżej. Natomiast spójrzmy sobie sami na wygląd aktualnych świec, które w tym momencie Wam tutaj pokazuję na wykresie. Są one widać gigantyczne. I co nam to może pokazywać? Może nam to pokazywać między innymi to, że tego typu rozmiary świec mogą być wykonane tylko i wyłącznie przez A. Market makerów, B. Instytucje, C. Gigantycznych graczy lub na przykład giełdy. Natomiast jeżeli mowa tutaj o instytucjach, jednym z powodów, dlaczego Bitcoin aktualnie pompuje, jest aktualny wpływ około pięciuset milionów dolarów na spota E T F na Bitcoinie. Tutaj macie stronę, link zamieszczę Wam w opisie i oczywiście tutaj jest pełnoprawny wykres, jak to wygląda z każdego tutaj dnia. Mamy dziesiątego stycznia, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy luty. Aktualna sytuacja na konkretnych firmach, czyli na przykład mamy VanEck, Grayscale i tak dalej, także możecie sobie na spokojnie to przeanalizować. Także generalnie Bitcoin w tym momencie pompuje moim zdaniem przez pryzmat tego, co Wam w tym momencie pokazałem. Natomiast spójrzmy sobie na jedną rzecz, ponieważ tak jak Wam obiecałem, pokażę Wam pewien potencjalny poziom, który w tym momencie będę obserwował i muszę sobie do tego zmienić najpierw mój wykres i spójrzcie sami, wygląda on w ten oto sposób. Mamy tutaj poziom, który jest czterdzieści siedem tysięcy pięćset trzydzieści trzy lub około czterdzieści siedem tysięcy dolarów. To jest mój potencjalny buy zone, w którym będę się doszukiwał odreagowania z aktualnego ruchu wzrostowego, ponieważ ten ruch, który miał miejsce, uwaga, w tym oto miejscu, tak jak zawsze powtarzam, prędzej czy później każdy duży ruch musi ulec, e, musi dobiec końca oraz musi się w końcu zakończyć. I dokładnie widzimy to w tym oto momencie, że Bitcoin zaczyna pomału nam tutaj generować ruch spadkowy oraz tutaj będzie nasz aktualny poziom oporu w okolicach pięćdziesiąt tysięcy trzysta. Idźmy dalej. Patrząc na przykład na Market Cipher B, widzimy tutaj potencjalne dywergencje, które są w tym oto miejscu. Mamy tutaj high, higher high, natomiast na, na wykresie Market Cipher B mamy low oraz mamy high oraz lower high, więc jest to kolejne potwierdzenie tego, że możemy spodziewać się tutaj odreagowania. Ostatnio widziałem w komentarzu, ktoś wspomniał, że coraz częściej na siłę zaczynam się doszukiwać pozycji short i może być to błędne, ponieważ jest to gra przeciw rynkowi. Natomiast generalnie rzecz biorąc, tak, jest to w pewien sposób gra przeciw rynkowi, natomiast te zagrania short również możemy utylizować. Natomiast w tym momencie, tak jak powiedziałem, będziemy poszukiwali się pozycji longowej, ponieważ jest to zgodne z trendem długoterminowym. Także w tym momencie jest to jeden tutaj z potencjalnych poziomów w okolicach czterdzieści sześć tysięcy dziewięćset, czterdzieści siedem tysięcy pięćset. Przedział ten będzie dokładnie powiedziane tak naprawdę na przestrzeni najbliższych dni. Natomiast chciałbym pokazać dlaczego. Spójrzmy sobie na aktualną mapę likwidacji na Bitcoinie i widzimy, że wygląda ona w następujący sposób. Widzimy, że tutaj mamy żółtą strefą, żółtym kolorem zaznaczonym gigantyczną strefę likwidacji, która jest w okolicach czterdzieści siedem tysięcy osiemset, czterdzieści sześć tysięcy siedemset i wynosi ona w okolicach pięciuset milionów dolarów, które mogą zostać zlikwidowane z rynku. Jak dobrze wiemy, Bitcoin bardzo często podąża za tego typu likwidacjami, więc są to poziomy, które również, uwaga, pokrywają się mniej więcej z tymi obszarami. Także będę aktualizował o dokładnych poziomach, które tutaj będę praktycznie rozgrywał na moim kanale na Telegramie. Także jeżeli Was tam jeszcze nie ma, dołączcie do kanału w Telegramie. Link znajduje się w opisie tego materiału. Natomiast chciałem Wam powiedzieć na ten moment jeszcze o potencjalnej nowej opcji, którą będziecie mogli rozgrywać. Natomiast aby to zrobić, musicie mieć najpierw konto na giełdzie Bybit. Jeżeli jeszcze nie macie, możecie go założyć w tym momencie z linku, który znajduje się w opisie. Rejestrując się na Bybicie, macie dostęp do grupy na kanale Telegramie o społeczności V I P, która wygląda w ten oto sposób. Jest to serwer tutaj zamknięty dla osób, które są właśnie zarejestrowane na giełdzie V I P i tutaj mamy wszystkie informacje, analizy, setupy, trady oraz czaty, także to są informacje, które znajdziecie na kanale V I P. Natomiast do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że już za kilka dni startuje, uwaga, nowa konkurencja tradingowa, która będzie przeznaczona tylko i wyłącznie dla europejskich krajów i w tym momencie możecie również wziąć w niej udział. Link będzie przypięty również w sekcji komentarzu oraz w opisie pod tymi materiałami, ponieważ sekcja, uwaga, wchodzicie sobie na tą stronę, wybieracie sobie skład, oczywiście wybieramy Polska. Spójrzmy sami, Polska w tym momencie jest numer jeden, czterysta dwadzieścia dziewięć użytkowników, także wchodzicie na tą stronę, naciskacie join, dołączacie do teamu polskiego i wspólnie zdobywamy tutaj nagrodę. Co jest plusem tego, że Polska jest numer jeden? Plusem tego jest to, że nagroda zostanie podzielona, sto tysięcy dolarów puli nagród zostanie podzielona na zwycięski kraj. W tym momencie Polska jest dość liczna, natomiast musimy wykazać tutaj jako społeczność dużymi wynikami procentowymi, ponieważ musimy wygrać to przez P N L procentowy. Jeżeli nam się to uda, pula sto tysięcy dolarów zostanie rozdysponowana przez wszystkich uczestników, którzy biorą udział w teamie jako Polska Team. Także dołączajcie, rejestrujcie się na kanale V I P, będą informowane, będę wrzucał moje aktualne zadania, moje aktualne setupy, które będę rozgrywał podczas tej konkurencji i będzie ona trwała, uwaga, do czwartego marca. Także przez najbliższe dwa tygodnie będzie to miało miejsce. Wszystkie informacje się w opisie. Pamiętajcie, aby założyć link również z mojego linku, aby dołączyć do V I P-a i być częścią również tego dużego trading competition, jak i również tego nadchodzącego tutaj, e, kanału V I P na Telegramie. Natomiast patrząc w tym momencie widzimy również, że Bitcoin lekkie odreagowanie nam już tutaj zaczyna robić. Mamy tutaj spadek do czterdzieści dziewięć tysięcy trzysta, co może być powodem tego, że, co może być skutkiem tego, że mieliśmy przed chwilą bearish divergence, który pokazywałem między innymi na market Cipher B. Także tak jak mówię, ja w tym momencie spodziewam się tutaj odreagowania i spadnięcia do tych poziomów, z których będziemy mogli, uwaga, sobie tutaj polować na potencjalne pozycje long zgodnie z zgodnie z dobrym risk rewardem i będziemy to tak naprawdę tutaj obserwowali. Natomiast mówię, wszystkie aktualne tego typu informacje będą wrzucane na kanale na Telegramie. Także jeżeli Was tam jeszcze nie ma, dołączajcie. Link znajduje się w opisie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobał dzisiejszy update. Dajcie znać w komentarzu, ponieważ będziemy robili aktualnie, a jeszcze zapomniałem, na sam koniec praktycznie zapomniałbym o aktualnym giveawayu. Wylosujmy sobie jeszcze na sam koniec, uwaga, osobę, która w poprzednim materiale wygrała U S D T. Jest to materiał bodajże ten, dokładnie kopiujemy link i musimy przejść na stronę z losowaniem. Musimy go tutaj najpierw wkleić. Także w tym momencie komentujecie na pytanie, jaki jest Wasz price target na przestrzeni najbliższego tygodnia. Każdy rzuca swoją wartość i zobaczymy za dwa tygodnie, sprawdzimy, kto był najbliżej. Udało nam się w poprzednim materiale zebrać dwudziestu sześciu uczestników komentarzy. Pamiętajcie, aby wybronić udział w tym udziale, musicie zrobić lajka, komentarz oraz zostawić subskrypcję, aby wziąć udział w wygraniu U S D T. Losujemy zwycięzcę z poprzedniego materiału. Spójrzmy sami, Wojtek Kuczkowski, pięćdziesiąt tysięcy dolarów pokonane. Także Wojtek, dzięki za aktywność, dzięki za obecność. Wojtek jest członkiem kanału na Telegramie V I P, więc wiem, że jest tutaj w społeczności dość aktywny, także gratulacje. Polecam być aktywnym, również tak jak Wojtek będziecie mogli wygrać. To już mi się wydaje jest któraś kolejna nagroda, także jak widzicie, można tutaj dostać nagrody wielokrotnie. Także to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, pamiętajcie, by zostawić lajka, komentarz, suba i włączyć powiadomienia, aby być na bieżąco. I widzimy się w kolejnych aktualizacjach na kanale CryptoKlein. Pozdrawiam.